Myślałeś kiedyś, że latający rower to tylko bajka? Studenci z Japonii właśnie zbudowali taki. Naprawdę. I on leci. To urządzenie nazywa się Tsurugi i powstało na Osaka Public University. Wygląda jak połączenie roweru, szybowca i wentylatora przemysłowego, ale działa w 100% na siłę ludzkich nóg. Na nagraniu widać, jak pilot rozpędza się pedałami na starym pasie lotniska. Ogromne skrzydła łapią powietrze, śmigło z tyłu generuje ciąg. I nagle cała konstrukcja odrywa się od ziemi. To nie animacja ani prototyp w tunelu aerodynamicznym. To prawdziwy lot na kilka metrów wysokości. Za projektem stoi studencka organizacja Sakai Windmill Association, która od lat buduje maszyny napędzane mięśniami i startuje w japońskim Birdman Contest. Czy to przyszłość ekologicznego lotnictwa? Może kiedyś, bo utrzymanie stałej mocy pedałowania to wyzwanie nawet dla sportowców. Ale jedno jest pewne, internet oszalał.